Dzisiaj przedstawię pewien gadżet podróżny, który bardzo często zabieram ze sobą i bardzo mi pogada w długich podróżach, a mianowicie słuchawki bezprzewodowe z systemem Active Noise Cancelling. Jak to wygląda? Większe słuchaweczki Sony trzeciej generacji, bardzo dobry dźwięk, świetnie wygłuszają oraz dużo mniejsze, jeżeli zależy mi na miejscu w bagażu, firmy QCY. Zaznaczam, że materiał nie jest sponsorowany przez żadną z tych firm. Zacznę krótko od słuchawek Sony, bardzo wygodne, tutaj z mięciutkim oparciem. Słuchawki bez problemu łączą się z Bluetooth na Androidzie. Na iPhone'ie i iPadzie testowałem, trzeba zainstalować ekstra aplikację od Sony, żeby to podłączyć. Niestety iPhony nie są do końca kompatybilne z tym systemem. Natomiast po zainstalowaniu aplikacji Sony jak najbardziej się łączy, jest to użyteczne. Ładowanie USB-C można też podłączyć z jakiegoś powodu kablem jack, jeżeli ktoś nie chce używać Bluetooth, natomiast to jakby kupowanie słuchawek bezprzewodowych, żeby używać na kablu, jest to co najmniej dziwne. Słuchawki są bardzo ładne, wersja srebrna z takimi fajnymi złotymi wstawkami. Dźwięk jest super genialny i to, co ważne, naprawdę wygłusza dźwięk z zewnątrz. Ktoś by się może spytał, jak bardzo te słuchawki wyciszają otoczenie na zewnątrz, więc powiem, że lecąc samolotem wyciszają jakieś 90% głośności silnika, więc jest to taki poziom, że bez problemu można iść spać. Wiem, że dla wielu osób właśnie hałas w podróży, szczególnie samolotem, szczególnie właśnie od tych silników jest bardzo dokuczliwy. Naprawdę te słuchawki dają radę i można spać na takiej pionowej poduszce, którą przetestuję w innym filmiku. Natomiast jakieś półtora roku temu odkryłem też inne słuchawki. Zakupiłem słuchawki bezprzewodowe firmy QCY. Naprawdę bardzo małe, kompaktowe. Baterie w tych słuchawkach trzymają jakiś absurdalny poziom. Same słuchawki wytrzymują chyba 7 godzin, jak dobrze pamiętam. Natomiast samo to pudełeczko jest powerbankiem, bardzo szybko się ładuje i razem z tym powerbankiem te słuchaweczki wytrzymują około 27 godzin. Absurd, 27 godzin bezprzewodowego słuchania. Tak to wygląda w uszach. Akurat mam teraz włączony noise cancelling, muszę to wyłączyć. Słuchawki bardzo dobrze się trzymają w uszach. Naprawdę można ruszać głową, chodzić na jakąś dyskotekę silent disco, chodzić po górach, biegać w tym. Jakby zobaczysz, że to w ogóle nie wypada jakby w żadną stronę. Naprawdę można się przechylać. Oczywiście po jakimś czasie lekko czuję, że gdzieś tam może minimalnie się ruszyły i można by tego docisnąć, ale naprawdę super się trzymają, bardzo dobrze zaprojektowany kształt. Te słuchawki Sony praktycznie nie mają wady. Oprócz tego, że są dość duże, więc jeżeli ktoś się podróżuje tylko z małym bagażem podręcznym, mogą być o tyle nieporęczne. Natomiast te słuchaweczki mają Jedną wadę, z którą można sobie poradzić. Otóż nie ma tutaj żadnych przycisków do włączania, one synchronizują się same. Sterowanie odbywa się poprzez dotknięcie tych słuchawek. I są trzy opcje. Można raz dotknąć, można dwa razy dotknąć, a można trzy razy dotknąć. Problem jest w tym, że przy zakładaniu, zdejmowaniu zawsze gdzieś tu się dotknie to, więc one się jakby potrafią przełączyć, co jest jakby upierdliwe. Natomiast można sobie ściągnąć aplikację tą QCY i już w samej tej aplikacji ustawić działanie jakby poszczególnego naciśnięcia tych przycisków. I ja ustawiłem akurat tak, że jedno naciśnięcie nic nie robi, dwa naciśnięcia przełącza mi te ustawienia na Active Noise Cancelling oraz no jakby włącza, wyłącza ten system oraz trzecie, na trzy dotknięcia też jeszcze można ustawić. Głośność jest sterowana jakby bezpośrednio z telefonu, więc tą jedną wadę, że same się przełączają, da się to wyłączyć, jakby da się to obejść i naprawdę są bardzo dobrze, bardzo dobre. Jakość dźwięku tych małych słuchawek, wiadomo, nie jest aż tak dobra jak Sony, ale jest naprawdę bardzo dobra. Jeżeli Sony bym uznał, dźwięk jest po prostu 10 na 10, to tych słuchaweczek małych bym powiedział, że jest 8 na 10. Naprawdę jest bardzo dobre. Jak wyciszenie działa w tych małych słuchaweczkach? Porównywalnie z Sony. Testuję te słuchaweczki już jakieś półtora roku, z niezliczoną ilość lotów samolotem, samochodem, pociągiem, autokarem wykonałem. Naprawdę wycisza bardzo podobnie. Jestem w stanie iść spać w samolocie i bardzo często, jeżeli nie oglądam jakiegoś filmu akurat przy długiej podróży, to włączam sobie po prostu muzykę na zero i zostawiam te słuchaweczki włączone. Active Noise Cancelling tak dobrze wycisza te silniki, że po prostu idę spać. Naprawdę genialne. I ktoś by się mnie spytał, jak bardzo genialne są te małe słuchaweczki. Tak bardzo genialne, że dzisiaj sprzedałem te duże. Od półtora roku okazuje się, że ani razu nie użyłem tych dużych słuchawek, a mam już jakieś 3 lata, ponieważ te małe tak dobrze się spisują, tak dobre mają dźwięk, tak długo trzyma bateria i tak dobrze wycisza jakby otoczenia na zewnątrz, że po prostu sprzedaję te duże słuchawki. Akurat tych słuchawek, to są trzecie generacji, nie da się już kupić nowych, można kupić tylko używane, natomiast są już nowe generacje i czwartej generacji te słuchaweczki kosztują, już patrzę, jakieś 820 zł na popularnym portalu. W sklepie oczywiście trochę będzie drożej. Piątej generacji ten model teraz patrzę, tak około 1200-1150 kosztują takie słuchawki, także tanie nie jest. Natomiast te małe słuchaweczki ja kupiłem za 130 zł tak półtora roku temu i widzę, że cena jest utrzymuje około 130-140 zł. Właśnie teraz patrzę na popularnym portalu akcyjnym, można te słuchaweczki kupić. Naprawdę dają radę, rewelacyjny sprzęt. Nikt nie zna tej marki praktycznie, ale naprawdę dają radę. Świetny sprzęt, polecam. Jakby dźwięk 8 na 10, wyciszanie powiedziałbym 10 na 10. Bateria, długość trzymania 10 na 10. Trzymają dużo dłużej niż te duże słuchawki. Te duże trzymają też tak około 7 godzin i jakby nie mają powerbanka, nie da się tego podładować. Te same sobie mają powerbank. Naprawdę rewelacja. Jeszcze taki test, jak dobrze się te trzymają, uwaga.
No nie trzymają. <laughs> Te małe nadają się dużo lepiej do po prostu aktywnego podróżowania. Te duże jakby bardziej służą do siedzenia w miejscu, właśnie jak ktoś siedzi w samolocie, jak ktoś się przemieszcza, to może niekoniecznie. Jak w ogóle działają takie słuchawki z aktywnym wygłuszeniem? Spróbuję tutaj pokazać na grafice. Jeżeli mamy jakąś falę dźwięku, bo jakby te słuchawki mają mikrofon, one słuchają, co się dzieje na zewnątrz nas i staramy się wysłać falę przeciwną, o przeciwnej amplitudzie. Jeżeli te dwie fale się złączą ze sobą, to ona się redukuje do zera. No oczywiście nie jest to idealne, jakby idealne zero jakby nigdy nie będzie, aczkolwiek jest to bardzo skuteczny system. Jest tylko taka jedna uwaga co do tych słuchawek. Nie ma znaczenia, czy te słuchawki są jakby te Sony, jakby te duże, czy te małe. Trzeba bardzo uważać, chodząc po drodze. O ile jeszcze jak chodzimy powiedzmy gdzieś tam po parku, ścieżkach, jak chodniku, to jeszcze tam palicho, ale już mi się zdarzyło, że chciałem przejść przez drogę. Te słuchawki tak bardzo odseparowują nas od otoczenia, są jakby w tym bardzo skuteczne, że jakby nie do końca kontrolują, co się dzieje jakby dookoła nas. Zdarzyło mi się, że przechodząc przez drogę patrzę w lewo, w prawo, idę i nagle hamuje przede mną samochód, prawie nie potrącając. Nie wiem, skąd się wziął i to się zdarzyło już kilka razy. I zdarzyło się właśnie, że korzystałem z tych słuchawek, one tak bardzo odseparowują od otoczenia. Wydawało mi się, że tych samochodów nie ma, a jednak gdzieś były. Także trzeba jakby uważać na to. Zdarzyło mi się też sytuację, że oglądałem film albo słuchałem muzyki i tak bardzo się skupiłem na tym, właśnie na przykład na tym dźwięku, na tym, co oglądam lub co słucham, że przekroczyłem swoje stacje, gdzie chciałem wysiąść. Zdarzyło mi się to kilka razy w Monachium. W metrze. Wszystkie słuchawki z tym systemem noise cancelling, nieważne czy te małe, czy duże, mają jedną pewną wadę. Nie można w nich jeść. Z jakiegoś dziwnego powodu, kiedy w nich jemy, ja normalnie słyszę tutaj, jak mi pracuje szczęka i to bardzo głośno to słychać, jest to bardzo nieprzyjemne, więc w tych słuchawkach się nie je. Inna cecha tych słuchawek, szczególnie tych dużych, jest taka, że w samolocie na przykład nie możemy dotknąć jakby obudową tych dużych słuchawek do obudowy samolotu. Na przykład jeżeli siedzimy przy oknie, to jakby żeśmy się nie opierali o tę ściankę jakby samolotu, ponieważ te wibracje sprawiają, że słychać i taki jest dźwięk, taki bzzz, to jest dość jakby przeszkadzające, także dobrze, żeby się nie opierać. W tych mniejszych słuchawkach QCY jest to mniejszy problem, ponieważ tych samymi słuchawkami się nie opieramy o samolot na przykład, ale samą głową jak się oprzemy, to też jakby słychać jakby trochę ten dźwięk, więc jakby te wibracje samolotu, jest to bardzo dziwna cecha takich słuchawek. Także proszę się nie przejmować, że usłyszycie taki dźwięk w samolocie właśnie po dotknięciu ścianki. One nie są zepsute, tak ma być. Po prostu trzeba się nie opierać o ścianki samolotu. Słuchawki mają tutaj plus i minus do ładowania. Taki feature to jest magnetyczne, także Bardzo łatwo to wchodzi, nawet jak wrzucimy pod złym kątem, one i tak się ustawią, jakby to normalnie trzyma. Bardzo fajnie to zrobione jest. Samo pudełeczko, zobaczcie, jakie to jest wielkości, jest bardzo małe, mieści się bez problemu w kieszeni. Nawet nie zajmuje miejsca jak te duże w plecaku. Dajcie łapkę w górę, jeśli takie gadżety podróżne Wam się spodobały i teraz są jakby dla Was interesujące. Nagram jeszcze drugi filmik o takiej dmuchanej poduszce do podróży. Bardzo ciekawy gadżet.